Wariator. Na pewno to nie jest nowe, sama rdza. Utlenione aluminium od wilgoci. Rolka już jest zużyta. To jest takie opaski wyślizgana. Nie jest to też ani nowe. Metalowa część wariatora. Korozja. Widać woda. Jedynie najnowszy przeciwtalerz dwa tysiące dziesięć. Rocznik dwa tysiące dziesięć. Ale już też zaczął rdzewieć od wody. Co my tu mamy? Pordzewiałe koło sprzęgła. Wszystko tu kurde samo widać, woda, rdza. I co tu jest nowe? Wątpię. Tu jest mega rdza, o super. sto procent działający. Widać, no tu wody w cholerę było w tym. Kurde. Ile się da. Silnik, o, tu cały zażegany. Jakiś widać cylinder nowy. Głowica jakaś nowa. A to wygląda masakra. Dobry jest rozrząd, nie jest wyciągnięty. Zawory, zawory. Zawory pordzewiałe. Kupa rdzy. Przez tą rdzę ucieka kompresja, zawory nie zamykają. I tu nie ma żadnej kompresji na tym silniku.
Widać tu jak byk, ile tam jest rdzy w środku. Było to wszystko w wodzie. <clears throat> Silnik nie będzie działał i nie ma takiej możliwości, żeby działał, skoro tu ciśnienie ucieka tędy. Rdza, rdza, jeszcze raz rdza. Masakra. Nie można do takich, takiego stanu dopuszczać silnika. Mówię, jak można dopuścić zardzewiałe zawory? Szczelność zaworów. Dmuchamy przy świecę. Kładziemy papier. Przy zamkniętych zaworach widać, jak ta kartka podskakuje. Dmucha powietrze. I tu są szczelne zawory, jest mega kompresja. Powinien być zamknięty zawór, nie powinno to chodzić. Silnik jest sprawny, a w tej chwili jest niesprawny. Nie powinno czegoś takiego być. Taki silnik sprzedaje nieuczciwy sprzedawca. W stanie, kurde, niezbyt ciekawym. I twierdzi, że jest sto procent sprawne. No, czyste oszustwo.